Może znasz taką osobę w swoim otoczeniu, która często mówi, że ludzie jej nie rozumieją, tak? Że ją ignorują, odsuwają się od niej, traktują chłodno i ona nie wie właściwie dlaczego, to jest tak bez powodu, tłumaczy to w taki sposób, że może jestem dla nich zbyt głęboka, ludzie przecież boją się tych, co się wyróżniają, albo ludzie nie potrafią znaleźć mojej energii, albo czegoś mi zazdroszczą. Ale ty, patrząc z boku, wiesz, że to nie jej aura ani wyjątkowość są problemem, tylko zachowanie, które dystansuje innych. To forma właśnie egotyzmu. To forma mechanizmu obronnego, który pomaga uniknąć bólu, odrzucenia, ale jednocześnie zamyka nas na prawdziwe kontakty z ludźmi. Bo zamiast zapytać, jak ja traktuję innych, ta osoba skupia się tylko na tym, jak inni traktują ją. Czasem przyjmuje to też inne formy. Na przykład ktoś mówi, że nie może znaleźć pracy, bo świat nie docenia takich jak ona czy on. Albo że ludzie omijają daną osobę, bo są zazdrośni o jakąś rzecz, o jej status finansowy, tak, materialny. A może właśnie to nie świat ją odrzuca, tą osobę. Może to ona z powodu lęku przed zranieniem czy odrzuceniem sama odgradza się od innych.